Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym porozmawiamy sobie o jednym zapachu. Dawno takiego filmiku nie było, w którym bym recenzowała jeden zapach, a więc sobie pomyślałam, że nadarza się idealna okazja. Zapach jak zwykle trafił do mnie przez dziwne meandry mojego umysłu. Oczywiście tego zapachu nie zamierzałam kupować, ale ostatnio pod którymś z moich filmików, chyba z perfumami kwietnia, wywiązała się rozmowa wśród moich widzek na temat zapachów marki Calvin Klein. Jedna z Was, Jola, właśnie mówiła, że sobie kupiła chyba Calvin Klein Beauty lub też się zastanawia. Pozdrawiam Cię kochana serdecznie, wiem, że regularnie oglądasz, bardzo mi miło, bardzo Ci za to dziękuję, że jesteś, komentujesz, tutaj jesteś aktywna na kanale, także bardzo to doceniam, serdecznie dziękuję, oczywiście też wszystkim, którzy to robią. No i Jola tutaj właśnie rozmawiała o zapachach Calvina Kleina z innymi widzkami i też właśnie gdzieś tam padło, padła nazwa perfum Obsession Night. <laughs> Ja tutaj mam ze sobą teraz te perfumy, no bo zdecydowałam się kupić. Generalnie ja znam ten zapach, nawet znam ten zapach bardzo dobrze i muszę Wam powiedzieć, że jest to zapach dla mnie taki no dosyć nostalgiczny z tego względu, że gdzieś podejrzewam no, w pierwszej dekadzie, <laughs> w pierwszej połowie ubiegłej dekady, o tak, pracowałam w swojej pierwszej pracy właśnie i miałam tam koleżankę, z którą no, regularnie utrzymywałam kontakt, w sumie taka psiapsiółka pracowa, i ona właśnie używała tych perfum, używała właśnie Obsession Night od Calvina Kleina oraz C K Into You. Także są to zapachy, które no, kojarzą mi się z bardzo fajnym czasem, z nostalgicznym czasem, właśnie z moją pierwszą pracą i studiami, bo ja studiowałam zaocznie, a pracowałam normalnie w ciągu tygodnia, także były to dla mnie bardzo fajne czasy. Ja generalnie nie żałuję, że poszłam na studia zaoczne, bo no generalnie odkąd skończyłam liceum, wiedziałam, że chcę pójść do pracy, żeby gdzieś już to doświadczenie zawodowe zdobywać, także w pracy miałam tą koleżankę, która tych Calvinów Kleinów używała. No i generalnie to myślę, że to taki zapach był dla mnie zawsze zarezerwowany dla kogoś, prawda, czyli zapach sygnatura. Ja w sumie dziwnie się czuję używając perfum, z których po prostu kogoś znam. Jak jakaś, któraś z koleżanek używa często jakiegoś zapachu, to no później siłą rzeczy kojarzy mi się ten zapach z tą osobą i jeżeli ja go ubiorę, to nie jest on do końca mój. Stąd też nigdy nie kierowałam swoich kroków w stronę Calvina Kleina. No tak jak mówię, zawsze, używa, zawsze uważałam, że ten zapach jest po prostu gdzieś tam zarezerwowany dla kogoś innego.
Pomimo że lata minęły, ja już niestety nie mam kontaktu z tą koleżanką. Tak to czasami bywa, że gdzieś tam drogi ludzkie się <laughs> rozchodzą. Ten zapach nadal przypomina mi no, tamte, tamte fajne czasy, czasy imprez, czasy pracy i różnych takich śmiesznostek. Postanowiłam, że gnana właśnie tą nostalgią zakupię tego Calvina Kleina Obsession Night i przypomnę sobie tamte czasy i przypomnę sobie, znaczy przypomnę, w ogóle przetestuję, jak ten zapach nosi się na mojej skórze, ponieważ ja tego nie wiedziałam. Nigdy go nie testowałam na sobie, zawsze go czułam po prostu z koleżanki. Także tutaj teraz pokrótce Wam opowiem, jakie są moje wrażenia na temat tego zapachu. Ja wczoraj cały dzień nosiłam ten zapach, dzisiaj mam go na sobie. Muszę Wam się przyznać, że marka Calvin Klein dla mnie zawsze nie kojarzyła się z niczym szczególnym i być może tutaj teraz skrzywdzę osoby, które bardzo lubią tą markę. Oczywiście nie ma nic złego w tej marce, <laughs> ja tutaj sama mam teraz te perfumy, ale wiecie, no w porównaniu, nie wiem, przypuśćmy, no z Chanel, czy też z Diorem, czy z Kenzo chociażby, no z innymi po prostu perfumowymi wydawcami, że się tak wyrażę. Tutaj będzie chaotycznie jak zwykle, nie wiem, mam wrażenie, że używam <laughs> bardzo złej składni, bardzo złego polskiego, ale już, niech już tam będzie. W porównaniu po prostu z tymi innymi twórcami perfum Calvin Klein nigdy nie wydawał mi się jakiś specjalnie atrakcyjny. Te perfumy takie, meh, takie średnie, chociaż ja oczywiście w tym przedziale cenowym perfumy, tak jak no, przedział cenowy Calvin Klein to nie jest jakiś tam ogromny przedział cenowy, to nie są drogie zapachy, ten zapach kupiłam za sto złotych niecałe. Mam perfumy w tym przedziale cenowym, to chcę powiedzieć, w swojej kolekcji i no ale jakoś tak nigdy Calvina Kleina, zawsze uważałam, że te zapachy są takie no po prostu zwykłe i, i, i tyle, i, i nieekscytujące, ale muszę Wam powiedzieć, że oddam tutaj honor, jeżeli chodzi o Obsession Night. Może zacznijmy od składników, jakie się znajdują w tym zapachu. Oczywiście tutaj już niedawno słyszałam, Klaudia She-Wolf <laughs> poruszała ten temat, że niektórzy na forach perfumowych śmieją się z osób, które czytają składniki. Ja nie wiem, w ogóle jakaś taka dziwna, dziwna atmosfera się robi i takiej krytyki wzajemnej. Parasola też o tym mówiła ostatnio. Cześć kochana, pozdrawiam, jeżeli oglądasz. Nie rozumiem, po co, po co tak krytykować i po co pouczać. Zawsze zachęcam osoby, które tak krytykują, żeby nagrywały i zobaczyły, jak to jest, bo mam wrażenie, że nigdy takiej krytyki nie, nie słychać od osób, które nagrywają same, które wkładają serce w to, co robią, tylko po prostu kogoś, od kogoś, kto ogląda i się wymądrza. Także, także tak. Natomiast ja bardzo lubię czytać skład, ponieważ daje to Wam, tak jak też Klaudia mówiła, daje to Wam mniej więcej pojęcie, co jest w tym zapachu. Oczywiście odbiór każdych perfum jest bardzo subiektywny, więc w ten sposób, no tutaj mi się typowo kojarzy to nostalgicznie, także tak to wygląda, natomiast dla każdego będzie to subiektywne, ale mniej więcej nuty, o których słyszycie, Mogą Wam dawać pojęcie, jak ten zapach pachnie i czy w ogóle znajdują się w nim nuty, które Was interesują. Także tak to wygląda. Zapach wydany jest w ro- był w roku dwa tysiące piątym. Nie doszłam do tego, jaki tutaj perfumiarz stoi za, tymi, za tym zapachem. Tutaj opisują na Fragrantice ten zapach jako apetyczny zapach letniej nocy, zapach ziemi, roślin skropionej delikatnym, ciepłym deszczem oraz zapach takich kwiatów kwitnących właśnie pod światłem, przy świetle księżyca. No więc ja Wam powiem, że ten opis jest całkiem interesujący. Nigdy nie patrzyłam na ten, na ten zapach pod tym kątem. Zawsze go gdzieś tam znałam, no po prostu z tego, jak koleżanka nosiła, ale nigdy nie patrzyłam na ten zapach pod tym kątem, a więc okej. Okay. Muszę, muszę przyznać, że widzę tutaj jak najbardziej ten, ten vibe, ten klimat. W głowie mamy, w ogóle właśnie się zdziwiłam bardzo pozytywnie, białe kwiaty, gorzką pomarańczę, angelikę, bergamotkę, mandarynkę, czyli tutaj otwarcie takie dosyć mocno cytrusowe. Jak wiecie, ja cytrusy niekoniecznie, ale ostatnio to się zmienia, co jest <laughs> bardzo dziwne. W sercu mamy gardenię, jaśmin, konwalię, różę i w bazie mamy drewno kaszmirowe, wanilię, drewno sandałowe, tonkę i bursztyn. Ja tutaj się psiknę ponownie tym zapachem. On w otwarciu jest faktycznie taki dosyć intensywny, dosyć mocny, ale tutaj tych cytrusów tak mocno jakoś ja nie czuję, one gdzieś tam są, ale muszę Wam się przyznać, że ten zapach jest bardzo dobrze, fajnie zblendowany, nie czujemy od razu cytrusów, czujemy jakąś tam delikatną świeżość, ale te wszystkie nuty jakoś tak się przenikają. Wiele osób w ogóle mówi, że ten zapach na początku wybrzmiewa im bardzo męsko. Ja się muszę przyznać, że coś w tym faktycznie jest. Myślę, że jakikolwiek facet by chciał używać tych perfum, to nie zawiódłby się. Ja być może będę e, testowała na mężu, jeżeli się zgodzi. E, ten zapach ma w sobie bardzo delikatną cytrusowość, e, dużo drewnianości, dużo drewna wychodzi później, jak dla mnie, oraz wychodzą właśnie takie, no lekko czyste, leciutko narkotyczne białe kwiaty. Zapach ogólnie kojarzy mi się też z takim świeżym, sensualnym praniem. Jest to zapach, który naprawdę, no muszę Wam powiedzieć, zapach w, w typie, które lubię, czyli taki leciutko świeży, leciutko świeży, ale bardzo, bardzo intrygujący i później na skórze staje się przepięknie kremowy. Absolutnie bez, bez żadnej nuty kurzu, której nie cierpię. Tutaj w bazie mamy wanilię, więc jest zagrożenie, że y, mogłoby y, to się stać właśnie takie troszkę płaskie, troszkę przykurzone. Absolutnie nic z tych rzeczy. Ja Wam powiem, że ten zapach naprawdę wybrzmiewa luksusowo, y, naprawdę wybrzmiewa czysto. To jest taka bardzo, bardzo sensualna czystość, y, bardzo, no...
Zapach wodzący za nos, czyli coś, co ja lubię. Myślę, że jest to też zapach taki naprawdę całoroczny. Rewelacyjnie ten klimat, ten vibe sprawdzałby się na wieczór, na letni wieczór zwłaszcza. Ja uwielbiam takie zapachy sensualne właśnie na letni wieczór. Tutaj mamy białe kwiaty, wszystko się zgadza. Białe kwiaty najpiękniej, tak jak Wam zawsze mówię, wybrzmiewają dla mnie w letnią noc, a więc tutaj to się zgadza, ale mamy taką leciutką świeżość, mamy leciutki taki oddech w tym zapachu. Więc jednocześnie nie jest on tak przytłaczający, jak no, mogłoby się zdawać. Niektórzy mogą się przerażać, że tutaj są białe kwiaty, dla niektórych one są nie do przejścia, natomiast tutaj jest pewna taka świeżość, która utrzymuje je w ryzach, więc tutaj nie mamy nic takiego totalnie narkotycznego, jak ja lubię, wiecie, przyduszać ludzi narkotycznymi zapachami, to tutaj tego nie ma, ale nadal jest sensualnie i elegancko. Na letni dzień myślę, że idealnie też sprawdzi się ten zapach, bo on właśnie ma w sobie taką nutkę takiej, no nie powiem, że cytrusowości, ja tutaj nie czuję cytrusowości, no mi jest bardzo ciężko powiedzieć, dokładnie gdzieś rozebrać ten zapach na czynniki pierwsze, ponieważ tak jak mówię, tutaj dla mnie konotacja tego aromatu jest typowo nostalgiczna, więc ja ten zapach gdzieś tam, tak jak mówię, znam, ale on dla mnie jest jakoś taką jedną całością, nierozerwalnie związaną z osobą też, która tym zapachem pachniała, natomiast ja sama mega rewelacyjnie się czuję w tym zapachu, muszę Wam powiedzieć. Także no tutaj mamy pewną taką właśnie świeżość, chrupkość, jak w zapachach męskich, ale mówię, nie zrozumcie mnie źle, dla mnie ten zapach, no dla mnie ten zapach to jest taki typowy uniseks. I jeżeli byłby, myślę, wydany pod szyldem jakiejś takiej właśnie marki niszowej, to myślę, że każdy by się zachwycał. Jest to, myślę, też taki, no, dosyć niedoceniany, ym, niedoceniana perełka zapachowa, o, w ten sposób. Naprawdę cena jest niewysoka, do stu złotych można te zapachy znaleźć za sto mililitrów. Myślę, że ogólnie Calvin Klein nie jest, no tak jak mówię, jakąś tam specjalnie drogą marką, a naprawdę możecie mieć bardzo fajne pachnidło na lato, ale też również na jesień i zimę. Tutaj mam wrażenie, że to drewno kaszmirowe, to drewno sandałowe w bazie, one rewelacyjnie też otulają. Więc mamy cytrusy, które nas mogą odświeżyć, taką lekką wytrawność, aromatyczność, które właśnie mogą nas odświeżyć w ciepłe dni, ale mamy też wystarczającą ilość otulaczy w bazie, które mogą nas właśnie rozgrzać w jesień i zimę, więc jest to idealny zapach na zapach sygnaturę. Koleżanka, tak jak mówię, nosiła go cały czas, cały rok, bo ona nie była takim świrem jak ja, miała jeden zapach właśnie albo dwa, które tak nosiła naprzemiennie, to właśnie były te Calviny Kleiny i cały rok rewelacyjnie się sprawdzał ten zapach, naprawdę pozostawiał fantastyczny ogon. Natomiast ja pamiętam, że ona miała butelkę, bo tutaj ja mam butelkę z takim korkiem błyszczącym. Ja pamiętam, że ona miała butelkę z korkiem takim matowym, jakby z taką gumą na tym korku. To prawdopodobnie były starsze edycje.
No ja starszej edycji nie znalazłam, to jest, tutaj widziałam też na Fragrantice, że ludzie narzekali, że Coty troszkę wykastrowało ten zapach. No tutaj tak, ja zdecydowanie to, zdecydowanie mój egzemplarz pochodzi od marki Coty. Wcześniej oczywiście Calvin Klein był pod inną marką, natomiast ja już nie będę tutaj przytaczała nazwy marki, bo nie pamiętam. Natomiast ja Wam muszę powiedzieć, że ten zapach, jak psiknęłam, no to wiadomo, inaczej na otwarciu, kiedy psikniecie na swoją skórę, skórę, a inaczej jak czujecie na kimś. Tak gdzieś szukałam tego niuansu właśnie, który zapamiętałam na koleżance, ale później właśnie w bazie on wyraźnie wychodzi. Taka no waniliowość, taka drzewność, kwiatowość lekka, z leciutką taką świeżą nutą, ale bardzo sensualnie. No ja Wam powiem, rewelacja. Na koleżance tamta stara formulacja naprawdę cały dzień się trzymała mocno. Nie pamiętam, żeby się dopsikiwała. Natomiast na mnie, no tutaj ja oczywiście <laughs> będąc na fazie fascynacji zapachem, mocno, mocno się psikam. Intensywnie. Muszę Wam powiedzieć, no teraz zawitały do nas wyjątkowo ciepłe dni, z czego ja się bardzo cieszę, bo ja uwielbiam lato, uwielbiam gorąco, ale niestety nie służy to perfumom, więc ym, ja wczoraj siedziałam na zewnątrz, było bardzo, bardzo ciepło i y, niestety muszę Wam się przyznać, że ten zapach dosyć no, znikał z mojej skóry, ale to no niestety dzieje się z, praktycznie z każdym zapachem, jaki zaaplikuję na siebie w taki dzień ciepły, ym, nawet wietrzny. No dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, troszeczkę więcej wiatru, troszeczkę bardziej ten zapach um, utrzymuje się dłużej, troszeczkę bardziej przestrzennie, troszeczkę bardziej projektuje, mam wrażenie, więc być może taka troszeczkę chłodniejsza temperatura, um, wiosenna, taka ciepła wiosna, lekko wietrzna może mu sprzyjać, natomiast no, na upały trzeba będzie się dopsikać, mam wrażenie, no ale to nic, trwałość jest całkiem przyzwoita, no tak porządnie na swojej skórze to gdzieś przez cztery godziny go czuję. Jeżeli chcecie dłużej, to oczywiście można prysnąć na włosy, na ubranie. No ja bym chciała oczywiście, żeby to był killer nawet w lato, ale ja mówię, że w latem ja mam ogromne problemy z utrzymaniem na sobie zapachu, więc po prostu będę mogła się dopsikać. No i tutaj zobaczcie, że kolor płynu to jest taki też y, kolor niebieski, no bo tutaj jak sobie zobaczymy, o tak przychylimy buteleczkę, no to widzimy, że jest bardziej przezroczysta. Także ja uważam, że ten zapach jak najbardziej dla miłośników takich, no bym powiedziała, słodszych, kwiatowych zapachów, aromatycznych, lekko drewnianych. Ja totalnie teraz jestem w klimacie takich zapachów, uwielbiam takie zapachy. Najczęściej po nie sięgam. Tak jak mówię, bardzo lubię zapachy lekko świeższe, ale jednocześnie sensualne. Calvin Klein Obsession Night idealnie wpisuje się w ten trend, którym ja obecnie podążam, więc tutaj muszę oddać honor. Jest to rewelacyjny zapach, przeze mnie niestety omijany.
No ze względu na te konotacje, tak jak mówię, nie chciałam pachnieć jak ktoś inny, ale też ze względu na to przyznaję, że marka Calvin Klein nigdy nie wydawała mi się jakaś specjalnie ekscytująca, niesłusznie, także jeżeli szukacie czegoś oryginalnie pachnącego, bo ja obecnie na ulicy w ogóle nie czuję tego zapachu, kiedyś jak w Wiedniu byłam, to czułam, że ktoś pachniał, bo akurat wtedy miałam wakacje i później napisałam koleżance, że czułam jej perfumy, bo to, no tak jak mówię, nierozerwalnie z nią mi się kojarzyło. W Wiedniu czułam wyraźnie, ktoś pachniał Obsession Night od Calvina Kleina, ale tak muszę Wam powiedzieć, że prócz tej koleżanki nikt nie pachniał w moim otoczeniu Obsession Night, ani też nie czuję tego zapachu na ulicach. Także jeżeli chcecie pachnieć oryginalnie, sensualnie na takie, wiecie, letnie dni, letnie wieczory, ale też na cały rok szukacie przystępnego cenowo zapachu sygnatury, to myślę Obsession Night będzie rewelacyjny. Gdzieś w ogóle słyszałam głosy, że ten zapach ma być wycofany. Już nawet na Fragrantice jakieś wpisy na temat tego zapachu z roku dwa tysiące dwunastego wręcz mówią, że ten zapach jest wycofany, ale ja widzę, że on ciągle ma się dobrze, ciągle jest w dobrych cenach, ciągle jest szeroko dostępny wszędzie, tak naprawdę nawet w Rossmannie możecie go kupić, więc nie wiem, być może reformulacja i po prostu mówili, że wycofają, a była jakaś zmiana receptury. No także ja serdecznie Wam polecam Obsession Night, jeżeli szukacie oryginalnego, sensualnego, drewniano-aromatyczno-kwiatowego zapachu na lato z leciutką nutą cytrusów, z leciutką nutą odświeżenia. Przepiękny, sensualny. Wasi partnerzy też mogą używać jak najbardziej, dla obu płci zapach idealny. Także tyle się nagadałam, myślałam, że to będzie trwało krócej. Tutaj mam nadzieję, że ten, kto się zastanawiał nad tym, czy kupić ten zapach, czy nie, wątpliwości zostały rozwiane. Tutaj zwłaszcza Jola mnie się pytała, czy warto, jak odbieram ten zapach. No więc mam nadzieję, że <laughs> powiedziałam, jak go odbieram, z tym, że zawsze, jak zawsze tutaj jest to chaotyczne, bo chcę po prostu pokryć no, każdy temat i mniej więcej Wam nakreślić, dlatego to tyle trwa. Także ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku i dawajcie znać, czy znacie Obsession Night. Ja nie znam, szczerze powiem, tej klasycznej Obsession jeszcze Calvina Kleina, ale te butle są ogromne, no sto mililitrów, ja mam dużo sto mililitrówek w swojej kolekcji, ale ta butla jest ogromna, ta klasyczna Obsession też jest ogromna, więc nie wiem, czy się zdecyduję, ale na pewno jeżeli będę miała kiedyś okazję, to poznam. Innych zapachów Calvina Kleina, no niekoniecznie C K jeden znam też, C K Into You, to już też mówię, kojarzy mi się z tą samą osobą, która nosiła Obsession Night. Reszty nie testowałam, ale być może nadejdzie taki czas, także dawajcie mi znać o Waszych ulubieńcach od Calvina Kleina, czy znacie Obsession Night. Już kończę gadać, dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, za oglądanie, za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!